Dobry. Dziś mamy 8 sierpnia 2020 roku. Odwiedziła Włodawę pani Ewa z Częstochowy.
Dzień dobry.
Pani Ewa z Częstochowy, ale proszę Państwa, Włodawę odwiedzają ludzie w różny sposób. Pociągiem, rowerami, autobusem, własną komunikacją. A pani Ewa z Częstochowy przyszła na piechotę do nas, do Włodawy, idąc ile dni?
17.
17 dni. Przepiękna trasa i chciałem, żeby pani nam powiedziała, gdzie pani dalej idzie.
Na północ w stronę Białegostoku, wzdłuż Bugu.
Do strony Białegostoku.
<laughs> Ogólnie wzdłuż wschodniej granicy.
Wśród wschodniej granicy pani Ewa z zawodu jest geografem.
Tak jest.
Jest pani nauczycielką
Tak, jestem nauczycielem geografii.
geografii. I chciałbym, żeby pani powiedziała pobyt we Włodawie, bo pani już jest 3 czy 4 godziny we Włodawie. Jak pani, będąc zwiedzając Włodawę, synagogę dużą, małą, jakie są pani wrażenia?
Jakie są moje wrażenia? Mówiąc szczerze, niewiele wiedziałam o mieście. Wiedziałam, że jest to miasto trzech kultur. Wiedziałam, że spotyka się tutaj właśnie kultura judaistyczna z prawosławiem i z kulturą chrześcijańską. Ogólnie miasteczko ma naprawdę niesamowity klimat, uważam, i wystawa tutaj w synagodze, która jest zorganizowana, jest przepiękna, naprawdę bardzo różnorodna. Bardzo spodobały mi się również filmy. Ja uważam, że prowadzone jest tutaj to naprawdę z bardzo dużym takim zawzięciem i pasją. To zrobiło na mnie miejsce niesamowite wrażenie.
Czyli ogólnie jaka ocena jest?
Bardzo dobra, bardzo wysoka.
Mhm. Czyli pani 17 dni szła non-stop. Ile pani dziennie kilometrów?
20-25 kilometrów.
25 kilometrów.
No bo to zależy od tego, ile miejsc jest do zobaczenia na trasie, jakie są piękne widoki i jakich ludzi się spotyka, bo czasami to jest tak, że siedzi się 2 godziny i z kimś tam się rozmawia, więc wtedy też te kilometry nie idą do przodu, ale droga to nie tylko kilometry, tak? To również spotkani ludzie i miejsca.
Ja jeszcze chciałbym powiedzieć, że pani Ewa ma ze sobą plecak, który jest prawie 3/4 wysokości jej ciała. Także to też duże obciążenie.
Ale on tylko tak strasznie wygląda, naprawdę nie jest aż taki ciężki.
Pani Ewo, bardzo dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję ślicznie.
Co pani życzyć?
No, przede wszystkim dobrej pogody i mniejszej ilości komarów.
<laughs> Wszystkiego dobrego i zapraszam. Proszę, proszę mówić znajomym swoim w Częstochowie i okolicach, żeby odwiedzali Włodawę.
Włodawę, oczywiście.
Dziękuję jeszcze raz. Do widzenia.
Dziękuję ślicznie, do widzenia.
Do widzenia.